Witam serdecznie, niestety, ale czasem mi się zdarzy, że muszę w pracy od rana posiedzieć, więc niestety filmik jest później niż się spodziewałem. Natomiast jedziemy. Zmieniłem trochę skład. Zapomniałem, że... bo cały czas przecież używam tego... E, wiecie kogo, cały czas używam mm, Fransa. A po co ja to w sumie robię, skoro ja mam tak super kartę, jaką jest Hammerclank. Więc delikatnie zmienimy koncepcję. Wiem, że jest za głośno dźwięk i też to zaraz opanujemy. No może teraz będzie to lepiej szło niż z Fransem. I wymieniłem też za dziewięciogłową bestię, znaczy wymieniłem dziewięciogłową bestię na Azlara. No i proszę, dwa tysiące prawie punktów odzyskane. Tak się jakoś przyzwyczaiłem do tamtego składu na wieży. Grałem tym składem od kurczę miliona lat. A przecież można inaczej. To i tak miałem dwa ruchy, więc to nie będzie aż takie mega spektakularne. Ale myślę, że około trzydziestu tysięcy powinno dalej być. Kombo razy dwa, no nie jest taki szał ciał. No, dziewięćset punktów straciłem. E, ok, dostaję ten super, tą super, te super błogosławieństwo, czyli pięć procent many za każdym razem, gdy któryś z bohaterów użyje specjala i to jest najlepsze, co możecie wziąć na tym etapie. No i dobra, zobaczmy, czy tym ruchem jest sporo w ogóle niebieskiego na planszy, może to by się chciało jakoś tak fajnie złączyć. Wiadomo, to co się teraz dzieje, to mi na rękę nie jest, bo po tornadzie takie kombo to jest lipa. Ale i tak myślę, że tamto kombo, które miałem... Aj, niepotrzebnie też. Trzeba było sobie zostawić pophita, znaczy nie pieprzną na później. Dobra, jest ok. Jak jest powyżej trzydziestu tysięcy, to jest naprawdę dobrze. Hmm. Ok, kombo jak to kombo. Nie ma źle.
Uuu, przeżyli. Oczywiście pomocnika tutaj nie bierzecie. Kiedyś były jakieś tam taktyki, że grało się z pingwinami i ten pomocnik był spoko, ale tutaj tak naprawdę potrzebujecie wziąć sobie albo obronę, albo trafienie krytyczne. Ja w sumie wezmę trafienie krytyczne, może będę miał większą, yy, większą siłę klocka. Hmm. Pierwszy ruch nie jest jakiś rewelacyjny, ale zobaczmy, co, co dalej zostanie przyniesione. I tutaj też powinno być, myślę, spoko. Ciemnopiórz robi robotę, ale w jego miejscu jak macie hipo też jest me- mega fajną opcją. O kurde, jestem trochę w szoku. Myślałem, że będzie te trzydzieści, chociaż trzydzieści tysięcy pięćset. No ale dobra, trudno się mówi. <clears throat> Nie wiem, nie wiem, te plansze są jakieś takie... Mało mnie rozpieszczają. Ale pójdźmy w ten diament. Ten diament akurat może coś fajnego przynieść. Mógł, ale nie przyniósł. I w sumie to tyle w tym temacie, bo nie mam takiego, takiego ruchu, który mi spodobałby jakieś super combo. Mm. Mam jeden ruch, który mogę ewentualnie zaryzykować. Ale to jest lipa, to jest lipa. Oczywiście fajnie, że takie combo teraz przyszło, tylko ono mi aż tak wiele nie daje, bo jak wiemy, minęła już minuta.
Tym razem ciemnopierz nie popisał się uderzeniami, przez co zdążyli przeżyć. I to jest... W sumie nie wiem, czy dobry wynik, bo wydaje mi się, że powyżej czterdziestu tysięcy powinien być dobry, ale może bliżej pięćdziesięciu byłby lepszy, więc zobaczmy. Pomocnik, życie co pięć tur, czy mana co pięć tur? No to z dwojga złego lepiej wziąć tą manę co pięć tur. Aczkolwiek żadne z tych błogosławieństw nie było fajne. Dobra, spróbujmy teraz zagrać po prostu na ten jeden ruch. Hmm. Dobra, ten jeden, na ten jeden się może nie za bardzo tutaj się coś fajnego pokazało. Dalej nie ma rewelacji. Będzie dużo lepszy czas, ale dużo słabsze combo i zobaczmy, co jest lepsze. No porównywalnie. A najlepiej jest mieć dobre combo i lepszy czas. Niestety, no te plansze mnie naprawdę nie rozpieszczają. Okej, pójdźmy w ten diament, może on mi coś przyniesie. Przyniósł mi combo trzy, więc ja w to idę. O Jezus, ale babul z mojej strony. Przecież ja nie mam ciemnopierza odpalonego. Zróbmy więc tak. I zrobiłem to po to, żeby mieć wszystkie karty naładowane w fali bossa. No i właśnie o to chodzi. Powinienem mieć wyniki koło tych pięćdziesięciu tysięcy. Trochę się boję, że to jest nowa wieża, znaczy wieża. Wieża jest stara, ale no powiedzmy dawno jej nie było i może mi braknąć do top sto. I tutaj bierzemy sobie znowu pięćdziesiąt procent many po rozpoczęciu fali bossa. Teraz powinno to polecieć mega już fajnie, niczym się nie trzeba przejmować.
Puszczę ten diament, on mi da całkiem spoko combo i myślę, że dzięki temu też niezły wynik. Muszę użyć tego, żeby po prostu móc zabić falę. Teraz wszyscy się naładują, rzecz jasna. Więc nawet nikogo nie zaznaczam, bo to od takiego uderzenia musi paść. Dobry czas, dobre combo, wynik słabszy niż poprzednio. No nie wiem, ale i tak to jest do, dobre statystyki. Gorzej jakby było bliżej czterdziestu tysięcy. Okej, zróbmy ten ruch, może coś jeszcze przyjdzie. Niestety nic nie przyszło. I jeszcze zrobimy tak i tak. Teraz już pozwólmy grze grać. No nie jest zbyt ciekawie. Okej. W sumie czemu ja się szczyp-, szczypię, skoro zostaje i tak w fali bossa całą manę. I to było ostatnie piętro na dziś. Wynik bardzo mizerny przez to, że nie miałem tego combo. Ale jutro będzie lepiej. Atak czy krytyk? Wziąłem już jeden krytyk, ale tym razem postawię na atak, bo krytyk jest zbyt losowy, a pięć procent to nie jest zbyt dużo. Te pośrednie tej nagrody, one nie są zbyt, zbyt ciekawe, ale jutro jak przejdę, ukończę wieżę na normalnym poziomie, tutaj powinno się coś ciekawego skrywać i oby był to damaszek. Dajcie znać, ile wy macie punktów po drugim dniu. Czy przeskoczyliście mnie, czy może ja gdzieś was e, przegoniłem. Udało się nazbierać na jeden los. No i może tą kartę bym bardzo chciał, albo tą. Jedną z tych dwóch kart. Chociaż wszyscy w sojuszu polują na, polują na Nomada, a wyleciało nam chyba już dziesięć tych nor. Więc może mi też się uda.
Niestety. Kaszrek. Mm, dzięki za uwagę na ten dzień dzisiejszy. Może do, do skończenia tej wieży jeszcze uda mi się jed-, jeden los zalosować na wieży. E, i może coś wpadnie. Trzymajcie się.